Siemano, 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 witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pojedynek V-Boxów. Electrode zmierzy się z Virizionem. Zobaczymy sobie, co jest w środku, jakie promeczki, jakie boostery, jakie oversize'y. No i zobaczymy, kto wygra ten pojedynek. Obstawiajcie w komentarzu, kto jest waszym faworytem. Electrode zakleili tak, że w ogóle nie da się go otworzyć. Gratulacje. Dobra, otworzymy go w ten sposób. Myślę, że to też jest dobry sposób na opening. O tak i właśnie o tak. No i sprawdźmy, co tu jest. Dobra, widzę Electrode. Poleciał Electrode promka. Leci tam do tyłu. A żeby lepiej było widać, to damy tam oversize'a. O. To do śmieci, to na bok. No i tutaj dla was kodzik z tego pudła. I tak, Lost Origin, Brilliant, Lost Astral. O, fajny zestaw nawet. Taka mieszaninka i zobaczmy, czy w Virizionie będzie to samo. O, za to Virizion w ogóle nie zaklejony. O, w Virizionie są inne trochę. To promeczka, to nie promeczka. To na podłogę. Tak się prezentuje. O, jakiś swirlik tutaj, widzicie, w lewym rogu. Znaczy po lewej stronie. No, a tutaj Virizion. Proszę bardzo. Hisuański Electrode również jest liściasty. On jest z drewna, z tego co widzę. I lecimy. Virizion rozpoczyna battle. Otwieramy pierwszy pack z Viriziona. Liczą się dropy. Virizion. Na razie pusty atak. Nie trafia hisuańskiego Electroda, a hisuański Electrode odpowiada Drapionem V-Star, czyli dostaje Virizion tutaj lekki strzał. O, tu kod jeszcze dla was. Kody dla was. Dobra, Astral. Virizion, zobaczmy, czy odpowie coś Astralem. Czy się uda. To szybkie odcinki, u mnie to nie ma ziewania, wiesz. Nie będziemy tutaj przedłużać zbytnio tego pojedynku. Hisuański Electrode V tutaj atakuje teraz Brilliant Starsem i zobaczmy. Nie, Brilliant Stars nic nie robi. Virizion V Lost Origin również puste. Hisuański Electrode Lost Origin i zostanie ostateczne starcie Fusion Strike kontra Astral Radiance. Na razie wygrywa Hisuański Electrode bardzo mocno, więc otworzymy najpierw hisuańskiego Electroda. Zobaczymy, czy doda coś tutaj do tego pojedynku. Nic. No i Fusion Strike. Zobaczmy, czy Virizion na przykład jakimś tutaj grubym alternatem zmiecie hisuańskiego Electroda z planszy, czy podda się i nic nie dropnie. Dobra, no to mamy tak, dwa boksy, wygrywa hisuański Electrode Drapionem V-Star, Virizion nie trafia żadnego ciosu. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten pojedynek, ale myślę, że otworzymy sobie jeszcze trochę Silvera.
Dobra, zostało mi trochę silvera, który kupiłem, jak wyszedłem po masło do sklepu. Proszę bardzo. I otwieramy. Może się trafi jakaś Lugia i będziemy mieli przyjemniejszy opening, a może nic się nie trafi i skończymy z tym drapionem V-Star dzisiaj. To się za chwilę okaże. Proszę, Lugia V, trafiła się Lugia. Nie ta co trzeba, ale ta też jest fajna. Trafiła się Lugia. I zaraz te sleeve też otworzymy. Zobaczymy, czy tam coś. No nie, tutaj 1 na 4 i to Lugia V. Bardzo fajna karta. Są na sklepiku też moim. No i zobaczmy tutaj sobie teraz te sleeve, czy lepiej odda. Jeden. Drugi leci już. Druddigon. Więc coś tam trafiamy. Trainer Gallery. No i ostatni. Pusty. Dobra. To by było na dzisiaj na tyle. Kończymy z trzema dropami z tych wszystkich przedmiotów. Mam nadzieję, że odcineczek się Wam podobał. Zostawcie na pocieszenie łapę, suba, bo dużo osób nie subskrybuje kanału, a ogląda i pomożecie mi wbić większą ilość subów dzięki temu. No i będzie wtedy może więcej filmików i tak dalej, i tak dalej. Więc ja Wam bardzo dziękuję i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć!